Hello się. Wiecie co, zainspirowała mnie dziewczyna z mojej rodziny, żeby otworzyć takie coś, zrobić takie coś jak blog o Turcji. Ja wiem, że takich blogów jest już sporo, aczkolwiek nie wiem, no każda osoba ma jakiś inny punkt widzenia i jakieś inne swoje tam doświadczenia. No i nie wiem, no myślę, że to wcale nie jest głupi pomysł. Chciałabym Wam przybliżyć tutaj życie w tym pięknym kraju. Ja na przykład Turcję uwielbiam za to, że tu jest tak chaotycznie, więc chyba ja tu jak najbardziej pasuję. <laughs> Wtopię się w tłum. Chociaż jestem tutaj od 6 miesięcy, a powiem Wam, że u mnie już w, jak się to nazywa, mahalle, na osiedlu. <laughs> Na osiedlu już jestem rozpoznawana, to znaczy mnie, moje dzieci, każdy zna, tak? Jesteśmy tak zwani yabancı, czyli obcokrajowcy, obcy yabancı. Także jakbyście chcieli coś wiedzieć o Turcji, jeżeli Was coś interesuje, to bardzo będę wdzięczna za podsyłanie mi jakichś inspiracji, pomysłów na posty. No jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Będę starała się wszystko tutaj opisywać moimi oczami po prostu. Jakie mam ja doświadczenia jako nowa osoba, żona Turka. Dlatego, że dużo osób myśli po prostu, ma takie spostrzeżenie, że bało się w ogóle, nie? Mówiło, że tak, jak ty pojedziesz, a on cię tam w te kaftany <laughs> ubierze. No jak widzicie, w kaftanie nie chodzę żadnym, wcale nie muszę. To, że mam fakt, mam dzisiaj długą spódnicę, sukienkę, to tylko dlatego, że jest tak gorąco, że po prostu mi jest wygodniej, jest mi chłodniej, jak chodzę w takiej długiej sukience, ale to nie jest jakiś tam przymus, że ja muszę to robić. Także no, ciekawa jestem, czy wam się taki pomysł mój podoba, żeby coś takiego robić. I ciekawa jestem, czy mi tutaj wspomożecie. Też, no tak jak mówię, ja jestem dopiero pół roku jakieś. Poznaję ten kraj sama. I też jestem ciekawa, co mnie czeka. Także czekam na wasze opinie. Buziaczki.